Z Tajlandii przenieśmy się do naszych realiów, czyli Polski, a już za chwilę na Białoruś. Po stworzeniu tego filmu uświadomiłem sobie, że jest to najważniejszy i najlepszy film, jaki dotychczas zrobiłem. Przede wszystkim ze względu na wartości sentymentalne i o czym mam nadzieję przekonacie się sami. Wszelkie łapki w górę, komentarze i udostępnienia są jak najbardziej mile widziane. Zapraszam. Ktoś by zapytał, dlaczego na Białoruś? No to wiąże się z tym pewna historia, gdyż moja babcia i jej rodzina pochodzi z Białorusi. Oczywiście to była wcześniej Polska, przed wojną i wiadomo, każdy chyba zna tą historię. Natomiast podczas wojny Ruscy weszli i skonfiskowali praktycznie wszystko, co moja rodzina posiadała, a następnie ich przesiedlili do Polski. Dlatego moja babcia chciała zawsze wrócić na Białoruś, zobaczyć jej rodzinny dom. Ja też zawsze chciałem tam jechać, no akurat złożyło się tak, że przyjechałem z Tajlandii i mam trochę czasu i wreszcie można tam jechać, żeby zobaczyć, jak to wyglądało. No. Także epopeja rodzinno-historyczna na Białorusi czas zacząć. A ten filmik kręcę już na białoruskiej granicy, także no widzimy się już niedługo i na białoruskiej ziemi. Także witam w Białorusi. Jestem przy pierwszej stacji paliwowej przy samej granicy. A jestem na stacji tutaj, aby kupić Beltol, czyli jest to urządzenie, dzięki któremu poruszamy się tutaj po autostradach. Gdyż my jako Polacy musimy mieć takie urządzenie, gdyż nie jest to darmowe dla nas. Ale jakie są pierwsze wrażenia? No to zdaje mi się, że to jest trochę inny świat. Tak naprawdę, gdzie w Europie nie ma w ogóle granic. Tutaj przyjeżdżamy na Białoruś i czekamy gdzieś pół godziny, zanim w ogóle wjedziemy do tego kraju. Po prawej stronie stoją Białorusini, którzy po prostu wożą lodówki, telewizory, sprzęt AGD, w ogóle wszystko. Muszą wyjąć wszystko na wagi, przetrzepują ich to chyba dokładnie tam. Natomiast my po prostu czekamy sobie po lewej stronie i to trwa gdzieś pół godziny. Deklaracje, papiery. Także no dawno nie przeżywałem czegoś takiego, dawno nie byłem na granicy w Europie. Pierwsze wrażenie naprawdę jest fajne. Troszkę kraj pewnie zamordystyczny, widząc tą granicę. Natomiast cóż, no im dalej w las pewnie będzie fajniej. No i z chęcią wam po prostu pokażę, jak to wygląda z mojej perspektywy. Lecę teraz dalej do miejscowości Mosty i po drodze pewnie pokażę parę rzeczy, gdyż sam jestem ciekaw, jak to wygląda. Także widzimy się już niedługo. Białoruś jest dość sporym krajem o populacji liczącej prawie 10 milionów mieszkańców. Niegdyś były to tereny Rzeczpospolitej, natomiast historia sprawiła, że kraj ten przeszedł wiele różnych transformacji, które zachodzą nawet w obecnych czasach, gdyż nawet teraz słyszy się o zbliżeniu Białorusi z Rosją. Jeśli chodzi o mieszkańców, to na terenach białoruskich największą część od zawsze stanowili Białorusini, Polacy, Rosjanie czy Ukraińcy. Natomiast po II wojnie światowej wielu Polaków wyjechało do Polski, często tracąc przy tym całe majątki wypracowane przez wcześniejsze generacje. Do dzisiaj wielu Polaków żyje na Białorusi, a w języku polskim można dogadać się w wielu miejscach, o czym przekonamy się w tym filmie. Białoruś i piękna białoruska jesień. Jak widzimy, praktycznie nic tu się nie dzieje. Tak wygląda Białoruś, przynajmniej przy granicy. Same połacie terenu, same pola i domki. A tutaj widzimy ruiny zamku lub pałacu pewnie polskiego, który ostał się właśnie w takiej postaci. Znajduję się teraz na takim ryneczku w jakimś mieście białoruskim. Nie znam jego nazwy. Natomiast jest tu fajnie. Mają tutaj pewną postać, pewnego towarzysza, którego pokażę właśnie na sekundę. Tak, jest to Włodzimierz Lenin. <laughs> Jeszcze pozostałości u nas chyba już nie ostał się nigdzie. Natomiast tutaj na porządku dziennym w jakiejś mieścinie sobie stoi. No i jest spoko, nikt na to nie zwraca uwagi. Poprzedniego Lenina widziałem w Wietnamie, natomiast tutaj niedaleko polskiej granicy jeszcze sobie stoją Leninowie. Także jest naprawdę spoko i lecimy dalej. Białoruś przypomina mi sporo biedniejszą Polskę. Po prostu transformacja, którą przeszła Białoruś, była zupełnie inna. Widzimy tu wielkie połacie pustego terenu, pola, lasy, natomiast często wynika to z tego, że większość niezabudowanych terenów należy wciąż do państwa. Niewielka liczba samochodów świadczy pewnie o stopniu zamożności Białorusinów. Istnieją tutaj wciąż kołchozy, czyli odpowiedniki naszych PGR-ów, gdzie ludzie z okolicznych wiosek pracują i często mieszkają w tych samych domach do końca życia. Coraz mniej jednak jest rąk do pracy w kołchozach, gdyż młodzi najczęściej decydują się na wyjazd do większych miast. Z pewnością wiedzą o tym decydenci białoruscy, gdyż Białoruś czeka jeszcze duża transformacja. Ale w którą stronę pójdzie Białoruś? Tego dowiemy się pewnie w najbliższych latach. Białoruś była kiedyś Republiką Radziecką, a obecnie jest to suwerenny kraj od roku 1991. Oczywiście mówiąc o Białorusi, wiele osób odbiera ten kraj w odmienny sposób, ale debatę polityczną i historyczną wolę zostawić ludziom, którzy po prostu znają się na tym bardziej niż ja. A ja wolę tylko komentować rzeczywistość na swój sposób. I znajduję się teraz dosłownie w środku nigdzie. Zobaczcie sami, nic tu nie ma dookoła mnie. Nic, a nic. W środku nigdzie. Mój kanał jednak miał swój cel, a przynajmniej nazwa. Jednak <laughs> znalazłem to nigdzie. I jestem w jego środku. W białoruskim środku. Nigdzie.
No i wreszcie dotarliśmy na mosty. Jest to główny cel naszej dzisiejszej podróży. Znajdujemy się obecnie w mieście Mosty i jest to pierwsze większe miasto, które widzę na Białorusi. Życie płynie tu spokojnie i leniwie. Nikt nigdzie się nie śpieszy, bo może się wydawać, że nie ma do czego. Trafimy tutaj na pierwszych Polaków, z którymi odbyliśmy dość długą i przyjemną rozmowę, ale niestety nie załączę jej całej. A dlaczego? Gdybym to zrobił, to film trwałby naprawdę bardzo długo.
A te mosty drugie, to oni wielkie tam, czy mało tam domów?
Это, ну, это деревня, вёска, весь, это весь.
A to wioska, aha, to ten ważniejsze.
Да, это город считается, Мосты.
To город.
Ну, а там есть Нёман тече, Нёман река, Неман, левые мосты, костюл у правых мостах.
Mhm. Mnie mama opowiadała, no, że tu w Mostach byłam chrzczona, ale ja myślałam, że to ten kościół.
Ну, это у правых мостах.
Ja tu nigdy nie byłam.
Не-не-не, не. Тут фандок был, завод, тут вот, тут у мостах фабрика была.
Fabryka. A jaka ona? Co robili?
Фанеру.
Co to znaczy?
Выбивать такая вот.
A dychty?
Полы, дыхта, дыхта.
A Zelwiany gdzie tu?
Тут и Зельвяна, на той стороне Нёмна.
A to bliziutko, tak?
Да, вот тут вот, вот туда як поедете, там Нёман, мост, и там ксёндз тоже наш, мостовский править, Ричард.
A, Zelwiany. No, no.
W Mostach Prawych?
У мостах правых с Гродно, а у Микелевшизне наш.
Nasz polski.
Не, наш белорусский со Струбницы.
A z kościoła, tak, katolickiego.
Да.
Da.
А тут тоже ксёндз наш белорусский с Желудка.
Aha, aha.
А польский ксёндз с Польши только у нас у Рогозницы есть.
Z tych mostów
Тот костюл был, вот деревянный у правых мостах, как будете ехать, и там магазин стоит уже на том месте.
Da.
Большое такое здание там, столовая там желтого цвета, крамы стоят, крамы.
A, da. Понимаю, понимаю.
А так вот по той дороге, не сюда по гэтую, а вот немножко сюда вот свернуть, и там вот туда поедете, будет костюл.
to przed wojną wszystkie ludzie tu z tych wielkich mostów chodzili do tamtych małych mostów do kościoła.
Управа. До правых мостов, да, так.
To tu nie było aż tak daleko stąd.
Не, не было. Ходили и ў Рось ходили, и ў Каменку ходили, кругом ходили.
Mhm.
No ale kościoła już nie ma, widzisz, bo się spalił, jest nowy.
Найбліжэй был у правых. Ну, новый.
Jest nowy. Ale a
A kiedy on się spalił?
А калі он спаліўся, я не знаю, еще малая была.
tak, się papiery.
Tak?
<laughs> Уже,
No tak, pani jeszcze
Ale to już po
можа, годов 50.
młoda.
wojnie później, w 50.
Да.
latach.
Ну, кто-то его запалил, наверное. Тогда, знаете, как воевали за костелы, гэтые были люди, которые кресты спиловывали, и костелы палили, и вот
Da, byli różni, tak, tak, tak jest, tak jest, tak.
Tak, tak, no, no.
поэтому я...
Przeszkadzało komuś, nie?
Так.
Kościół.
А гэты уже тут мы уже сваімі сіламі трошкі за граница мусі памагла, за границей.
No tak.
І пабудавалі, і это уже ў 2000 году будзе юбілей, уж 20 гадоў нашаму гэтаму касцёлу.
20 gadów.
A, to nowy
No, to nowiutki.
Да, 20.
kościół.
Dzień dobry.
O, dzień dobry. O, pani Janina.
Ну, пані
A z którego roku pani Janina?
Dzień dobry.
No, z jakiego pani?
Ja z 40.
Liczy. Nie.
Ja, 40.
40-го.
Ja.
79, а вам трошки меньше.
54.
Młodsza ode mnie.
44-го.
Четвертый.
To wy już po wojnie urodzona, tak? A ja w wojnie.
A wy samochodem jeździcie, tak?
Tak, samochodem.
O, to ja tak nie mam, będę odbierać kartę Polaka już
Aha.
O!
po niedzieli, jeżeli dożyję i chcę wizę, żeby tam
Aha.
Do Polski.
odwiedzić siostrę.
Żeby o siostrę odwiedzić.
Mhm.
Także takim oto sposobem dostaliśmy się do kościoła polskiego tutaj w Mostach na Białorusi. Po prostu podeszliśmy do jakiejś pani, która tu sprzątała i zaczęliśmy rozmowę. Okazało się, że są Polakami. Naprawdę fajnie, fajnie jest. Także dziękujemy bardzo.
Do widzenia. Do widzenia. Szczęśliwa wam.
Bardzo dziękuję.
To dziękuję, że przyszli, że odwiedzili.
Bardzo dziękujemy za pokazanie kościoła.
I z Panem Bogiem, wam wszystkiego najlepszego.
Naprawdę. Panem Bogiem. Dziękuję. Także bardzo miłego popołudnia. <laughs>
Dziękuję i wam również życzymy.
Dziękuję. Powodzenia.
Dziękuję.
Wiecie, jaka to rzeka? Rzeka Niemen. Znana chociażby z chyba nad Niemnem, tak? Elizy Orzeszkowej. Także zaraz sobie zwiedzam białoruskie wioseczki. Białoruś naprawdę zaskakuje mnie pozytywnie. Atmosfera jest genialna. Naprawdę spodziewałem się... Nie wiem, czegoś spodziewałem, ale dostałem to, czego nigdy bym nigdzie indziej chyba nie dostał. Nie wiem do końca, jak to życie wygląda, gdyż tak naprawdę nigdy nie interesowałem się jakoś Białorusią za bardzo. Nigdy nie czytałem żadnych artykułów czy raportów, czegokolwiek takiego, ale obserwuję to i wyciągam jak najwięcej. Także spójrzmy jeszcze raz na Niemen, rzeka Niemen. A tu mamy przykład białoruskiego domku przedwojennego. Bułka słodka z białoruskiego sklepu, ale nie jest zbyt dobra. Ale białoruska. Najważniejsze. A to jest kolejny kościół katolicki, który tutaj widzę.
Chodząc po białoruskich wsiach nie widzimy praktycznie żywej duszy. Auta gdzieniegdzie stoją, ale patrząc na domy nigdy nie wiesz, czy są opuszczone, czy nie. Tak naprawdę no, <laughs> nic się tu nie dzieje. Może gdzieniegdzie psy szczekają, ale tak naprawdę ludzi się tu nie widzi. Ale ma to swój urok, naprawdę to jest coś, czego nigdy nie widziałem wcześniej. Nie wiem, czy ludzie mają co tu robić, no, mieszkając na wsi. Chyba raczej nie. Perspektyw chyba żadnych nie mają. Będąc tutaj i widząc tyle kościołów katolickich, wyobrażam sobie, ile Polaków tu musiało zostać jeszcze, ile Polaków tu mieszkało. W końcu to była polska ziemia. Troszkę smutne historie ludzi, którzy po prostu musieli opuścić te tereny. Niestety tego nie zmienimy, ale możemy o tym pamiętać i powinniśmy o tym pamiętać. Zwłaszcza kiedy odwiedzamy taki kraj jak Białoruś.
Mój tato, Bronisław Kulik. No stąd pochodził, tu stąd, syn Tadeusza. No i
Proszę pani, to i... Oj, to już długie, długie lata.
Gdzie to było, nie?
No. I potem jak wojna wybuchła, to oni tu przyjechali, bo tam no, mieli wynajęty dom, no z czego żyć, a tu trochę ziemi jakiejś tam należało się. I z Kaliksem w jednym domku mieszkali.
Tak, pamiętam. Oni swoje ziemię oddali pod kościół. Zachcieli być świętymi. Jak przyjechał Koreń, pamięta pani?
Nie.
Księdza Kornia. I Koreń tu był.
A той корень у нас похований тут возле
Może i był.
Tak?
kościoła.
Ksiądz.
Ksiądz, что был
No.
Ksiądz, to wtedy był taki ksiądz, Kornik.
раньше. Корень, корень.
A nie.
Його немцы убили, і його перехоронили
Nazwisko Koreń był.
A
A to w czasie
сюда.
zabili jego
Да.
wojny.
Niemcy. Zabili jego.
Nie Niemcy,
Забили.
Różni, miejscowi.
miejscowe.
А бандиты мясцовые.
Bandyty jakieś.
Nie chcieli katolickiego księdza.
І яго заставили копать яму, і ён выкопаў яго там у лесе.
Możesz pan zapisywać jak chcesz, jak chcesz.
А цяпер яго перахаранілі тут возле касцёла ён.
Zapisuj jak
Ja kameruję.
Się.
A my przyjechaliśmy z Polski specjalnie, bo mama ma 80 lat. I nigdy nie była.
Хоць возьмите зямлі з этого места.
80,
Tak?
Пахне, ну.
a mnie już 90
Бачыш, людям пахне зямля з это, ну, а что ты думаешь?
А что ты, ну так.
7 stuknęło. Proszę pani,
Ja ich, no
No.
w czasie wojny
razem w jednym domu.
No.
każdy starał się, żeby nie popaść do Niemiec.
No, no.
Ach, tak, każdy się starał.
Tak.
No, a ty, a pan?
A ja pracował na kolei.
Aha, pracował?
Tak.
No i kolejarze to oszczędzali.
Oszczędzali, no bo kolej trzeba było mieć.
Mhm.
Tak. Żeby nie jechać do Niemiec,
To trzeba było do pracy iść, tak.
trzeba było iść gdzieś pracować.
Tak.
To jeżeli tak powiedzieć po rosyjsku, to jedno, a po rusku to drugie.
To drugie. <laughs>
Tak, tak. Bo u nas tu w Białorusi i rosyjski, i ukraiński, i białoruski, i polski, i czernak
No. I białoruski.
И мешаны, и
to
Wszystko.
мешаны.
I taka mieszanka.
Tak, tak.
I taka mieszanka. No, tak to było, tak to było.
Mieszanka.
Bronek to był ten brat Kalika, mamy tata, to był w Ułanach jeszcze przy Piłsudskim. A później się ukrywał.
W Ulanach.
A później się ukrywał.
Hej, hej, ulani.
Tak, hej, hej, ułani,
Bo on był,
Malowanie świeczki.
malowane dzieci.
Jadą dzieci drogą. Ojcieczka i brat. I nadziwić się nie mogą, jaki piękny świat.
tak.
I tak oto udało mi się spotkać pana, który ma 97 lat, mieszka tu od dziecka i powiedział nam tak wiele historii. Niestety nie nagrałem wszystkiego i oczywiście nie będę puszczał <laughs> całej rozmowy. Niespodziewana historia, naprawdę będę chyba pamiętać to do końca życia. A teraz jestem na cmentarzu i szukam rodziny mojego pradziadka. Może znajdę, może się uda. Także zobaczymy. Na tym cmentarzu mamy naprawdę samych Polaków praktycznie. Łojko Konstanty, 2011 rok, Stanisław Masiuk, 98, Jojko Jadwiga, 98. I udało się znaleźć grób rodziny Kulików, czyli mojej babci rodziny. I tak wygląda cały cmentarz, głównie Polaków na Białorusi.
Chodzi oblubieniec, wyjdźcie na spotkanie Chrystusa Pana. Panie nasz Boże, niech przyjęcie ciała i krwi Twojego Syna odwróci nas.
I tak właśnie kończy się pierwszy dzień na Białorusi. Ludzie, miejsca czy okoliczności wydają się tak niespotykane, że aż chciałoby się spędzić znacznie więcej czasu niż jest to obecnie możliwe. Chciałoby się spędzić przynajmniej parę wieczorów, stocząc rozmowy o przeszłości, teraźniejszości, przyszłości, jakakolwiek ona będzie. Doszło do mnie to, że jesteśmy ostatnim pokoleniem, które może odbyć taką podróż na Białoruś, aby spotkać się z tymi Polakami, którzy żyli w tak historycznych i nieprzyjemnych czasach. Za 10 lat być może już takiej szansy mieć nie będziemy. Ja na szczęście zdążyłem i wiem, że chciałbym jeszcze tam wrócić. A wszystko to dzieje się tuż za naszą wschodnią granicą.